Na co powinni zaszczepić się dorośli pacjenci onkologiczni? Które choroby są dla nich najgroźniejsze i których można uniknąć dzięki szczepieniom?
Każde zakażenie, a zwłaszcza niespodziewane zakażenie dla pacjenta immunoniekompetentnego, którymi są na przykład pacjenci onkologiczni, hematoonkologiczni, każde zakażenie może grozić przerwaniem leczenia, utratą zdrowia lub życia. Niestety może to sprawić, że pacjent zostanie wykluczony z programu lekowego. Jest dłuższa przerwa w leczeniu, w chemioterapii, w radioterapii, która nie pozwala na to, aby kontynuować leczenie, uzyskać efekt kliniczny, jaki był zaplanowany. Trzeba weryfikować wreszcie tą ścieżkę i plan leczenia. To często powoduje bardzo dużo kłopotów dla samego pacjenta, ale też dla lekarza, ponieważ nie można osiągnąć zakładanych tych celów terapeutycznych. Dlatego też uważam, że niezmiernie ważne jest, aby pacjenci stosowali się do kalendarza szczepień rekomendowanego. A niestety w Polsce to podejście do szczepień ochronnych jest takie dość nieufne. Ale myślę, że jest to wynikiem tego, że nie mamy wiedzy. Nie mamy wiedzy o tym, że szczepienie to również profilaktyka, że my się chronimy przed czymś, przed czym mamy możliwość się ochronić. Są rzeczy, przed którymi nie jesteśmy w stanie się ochronić, natomiast zaszczepić się możemy. I bardzo często jest tak, że pacjenci zgłaszają się do nas z prośbą o wyjaśnienie, a czemu, a lekarz mi rekomendował, albo lekarz mi nie rekomendował, a ja gdzieś czytałem, że jest nowe szczepienie, że jest szczepienie na przykład przeciw półpaścowi, tu była ostatnia refundacja, jak ja mogę z tego skorzystać i czy trzeba, czy warto? Jak najbardziej warto. Zwłaszcza my, pacjenci onkologiczni, powinniśmy się zadbać o to, aby mogła być zachowana ciągłość leczenia, bo to jest kluczowe, aby uratować nasze życie.
A czy pacjentów onkologicznych trzeba jakoś specjalnie zachęcać do szczepień? Czy w tej grupie jest dobra wyszczepialność? I czy można jakoś ułatwić im ten proces szczepień?
Z całą pewnością w Polsce jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia, a właściwie można powiedzieć, że w porównaniu do Europy to my musimy zaczynać od początku, czyli po pierwsze musimy edukować społeczeństwo z roli wagi tych szczepień, z korzyści, jakie płyną. Musimy też zmienić myślenie i przyjąć wreszcie tę informację, że to jest oszczędność, to jest inwestycja. My wkładając pieniądze w szczepienia, zapewniamy sobie zysk w postaci ludzkiego zdrowia.
w postaci braku straty kosztów, jakie ponoszą placówki, czy też sam pacjent. Także płyną z tego nie tylko korzyści zdrowotne, ale również korzyści finansowe. W Europie większość tych szczepień dostępnych jest bezpłatnie. W Polsce niestety tylko kilka. Ostatnie szczepienie przeciw półpaścowi zostało zrefundowane dla pacjentów z niektórymi chorobami i osób starszych, ale tylko w 50%, więc bardzo często zgłaszają się do nas pacjenci z tym, że oni po prostu tego nie są w stanie zrobić, mają mnóstwo innych priorytetów kosztowych, po prostu rezygnują. Dlatego też uważam, że bezwzględnie lista 65+ powinna być uzupełniana o wszystkie możliwe szczepienia, dlatego że poziom wyszczepialności w Polsce jest tak niski, że WHO oczekuje 70% wyszczepialności, a my mamy na grypę 20%, ale wśród osób starszych. Tak? Więc osoby starsze to jest grupa, która najchętniej się szczepi, dlatego też należałoby im umożliwiać każde szczepienie, które jest refundowane, refundację w 100%, na tej liście jednak 65+. A to, że pacjenci onkologiczni szczepią się bardzo chętnie, pokazała nam sytuacja z COVID-em. Kiedy apelowaliśmy do rządzących o to, aby umożliwić szybszą ścieżkę dostępu do szczepień przeciw COVID pacjentom onkologicznym, okazało się, że wyszczepionych zostało ponad 90% pacjentów. My wszyscy jako pacjenci zgłosiliśmy się, mając świadomość tego, jak duże zagrożenie dla organizmu o niskiej odporności niesie każdy wirus. Dlatego też, myślę, zdecydowanie trzeba dać szansę osobom starszym, pacjentom immunoniekompetentnym, możliwość bezpłatnego zaszczepienia się, bo to jest inwestycja naszego kraju. Nie stać na to, aby się nie szczepić.